Cześć, siemanko widzowie, z tej strony.
Śmieszna rodzinka.
A dzisiaj zaprosiliśmy kogoś do naszego domu, na pewno nie uwierzycie, że ten ktoś do nas przyszedł. A ta osoba jest naprawdę popularna dosyć. Jest to osoba, która jest popularna na całym świecie. Miliardy osób ją znają. A więc no, chyba za chwilę przyjdzie. O, dzwonek do drzwi, słyszeliście? Lećmy ją przywitać. Dzień dobry, rodzinko świnki Peppy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, miło bardzo was gościć w naszym skromnym ogródeczku, domeczku. Chcielibyśmy zaprosić was na obiadek. Yy, to jest moja żona Matylda, pewnie ją znacie, bo jest bardzo popularna na różnych socialach, wiadomo, tam makijaże, beauty i tak dalej. Przedstawisz się?
Tak, jestem Matyldą.
No tak, jest Matylda i bardzo jej miło was poznać. Ona się trochę wstydzi nowych yy, znajomości.
I mamy jeszcze dwójkę dzieci. Laura, Krzysiu, chodźcie.
Yy, to się za chwilę z nimi zaprzyjaźnicie w środku. Ogólnie my tam na YouTubie prowadzimy taki różny kanał z vlogami, challenge'ami i tak dalej, i różnymi wyzwaniami i programami. No, a wy czym się zajmujecie tak dokładnie? Ja siedzę i jem. No i czasami pracuję w biurze. A moja żona y, pracuje tam przez internet, gra w Minecraft.
Tak, y, tylko nie robię crafta, tylko pracuję.
Dinozaur! To zapraszamy was, przekroczcie próg, rozsiądźcie się i przygotuję kolację dla was. Dziękujemy. Ale bardzo miło was gościć na tej kolacji, no bo to po, powiedzcie czym się tam, co tam, czy kręcicie ostatnio jakieś nowe seriale, czy coś takiego. No, chcieliśmy wam powiedzieć, że mama świnka jest w ciąży, wiecie o tym?
Tak, to prawda.
No to bardzo gratulujemy państwu, no naprawdę super. A ty, Peppo, jak ci idzie w przedszkolu, czy tam w szkole?
Bardzo dobrze mi idzie. Czasami, czasami mam czwórki, ale tak to przeważnie szóstki i piątki.
O, Peppo, jak to robisz?
Jedzenie już gotowe, niech ktoś przyjdzie zanieść. Laura, może ty?
Świnka Peppa chce.
Ja chcę. To chodź tutaj, świnko Peppo. Idę już. Proszę.
Matylda ugotowała do was ostatnio specjał, który jej bardzo dobrze idzie. A jest to świnka po wiedeńsku, naprawdę dobre. Robi ją na ostro trochę. Jest tam trochę dużo ostrej papryczki, ale ogólnie to świnka bardzo dobra. Ogólnie świnka jest y, przywieziona z farmy naszego kolegi, ponieważ on hoduje bardzo dużo świnek, które potem spala. No i ogólnie potem robi się takie <laughs> mięsko.
Czy państwo sobie myślą, że my jesteśmy coś głupi? Czemu pani przygotowała dla świń? Przygotowała pani świnię. E, Matyldo...
Ups, nie przemyślałam tego.
E, Matyldo, twój specjał chyba nie jest dla gości.
E, No raczej nie.
Wychodzimy, dzieci. Nie będziemy tolerować czegoś takiego. Do widzenia. Szczerze mówiąc, Matylda, to śmierdziało mi wieprzem.
Ale no co, no świnia jak świnia.
Czy ty możesz czasami pomyśleć, że zrobiłaś świnie dla świń, żeby jadły świnie?
A ty mówisz, że to naszego kolegi.
To tak jakbyś zaprosiła kurczaka do K F C. Nie zapomnij, żeby subskrybować nasz kanał i dzwonkować, lajkować.
Kentucky Fried Chicken.
I nie zapomnij, że codziennie o piętnastej piętnaście jest daily, a więc... I pa, my się już będziemy z wami żegnać. Może uda nam się przeprosić świnkę Pepe. Zobaczycie w następnych odcinkach.